Dzięki temu, że wypadł mi śrubokręt, znalazłem oryginalny szpikulec. Oryginalny wygląda coś takiego. Drucik. Wykręcamy. Właśnie, gdyby ktoś Cię się jeszcze zapytał o numerację wierteł, tu masz frez. On jest u nas używany do y, frontów szuflad, żeby było gdzie H D F-kę wsunąć. Frez oznaczony jest numerem osiemdziesiąt dwa y, w, w, w cyfleksie. Teraz najważniejsze są wymiary, jakie będziesz wpisywał w maszynę, bo po wymianie, po odkręceniu tych dwóch imbusów, które tutaj widzisz, takim małym kluczykiem imbusowym, należy wszystko zmierzyć. Ciężko mi to będzie. O, oprzemy, żeby Ci pokazać, o co mi chodzi. Długość, długość narzędzia jest liczona od, czekaj, kurczę, no patrz, po złości wszystko. Jest liczona odtąd do czubku, do czubka. Średnica narzędzia to nie jest średnica robocza, pamiętaj, średnica narzędzia, średnica futerka, jaką masz podać. Długość robocza od czubku do wyżłobień na wiertle. I musisz sobie zmierzyć, ile ma. Ja teraz muszę odłożyć telefon, żeby móc zmierzyć.